A bym go nie pod V maxa nie pierdolnął.
No nie pierdolniesz go.
Ała, karamba.
Nie pierdzielniesz go, masz zepsuty prawie cały ten. No patrz, co tu się odpierdala.
Redukcja!
Redukcja. A gdzie redukcja?
Kaj opór, kaj opór.
Dobra, chłopaki, ja mam jeszcze po maxa, nie ma co na V max uciekać, dawajcie.
Ja pierdolę, totalny.
Sas w formie. <laughs> Sas, nie ma co uciekać na V maxa. Panowie, chodźcie uliczki.